Zadanie pięćdziesiąte dziewiąte. Dla jakich wartości parametru m równanie szesnaście przez m kwadrat razy x kwadrat minus sześć m x plus m kwadrat równa się zero ma dwa różne pierwiast-, ma dwa różne rozwiązania, z których jedno jest sześcianem drugiego. Znajdź te rozwiązania. No okej, no to przede wszystkim ma dwa różne rozwiązania, więc to musi być równanie kwadratowe. I jest, bo tutaj nasze a jest zależne od m kwadrat, ale nie w sposób, który sprawi, że to może stać się równanie liniowe. W sensie szesnaście, żeby to było równanie kwadratowe, to szesnaście przez m kwadrat musiałoby być różne od zera. I jest, bo, bo dla każdego m należącego do rzeczywistych to wyrażenie nie będzie równe zero. Więcej, ogólnie musimy założyć, że m należy do rzeczywistych bez zera, bo dla zera to to wyrażenie w ogóle nie istnieje. Natomiast no, jeśli m jest różne od zera, no to wtedy to jest, to jest więcej, to jest do, liczba dodatnia. Więc, więc tak naprawdę od razu możemy powiedzieć, że nasza parabolka jest ramionkami do góry. Okej, no to skoro już to mamy, no to to jest równanie kwadratowe, ma dwa różne rozwiązania, czyli delta od większa od zera. To jest nasz pierwszy warunek. Nasz drugi warunek jest taki, że jeden pierwiastek musi być sześcianem drugiego, czyli x dwa musi się równać x jeden do trzeciej. Ok. No dobra, no to pomyślimy, co z tym zrobić. Na razie policzmy tę deltę. Delta równa się b kwadrat, czyli minus sześć m do kwadratu, minus cztery razy szesnaście przez m kwadrat razy m kwadrat. Tu m kwadrat się skraca. Tu wychodzi trzydzieści sześć m kwadrat minus sześćdziesiąt cztery. To ma być większe od zera. No to co? No to m kwadrat musi być większe od sześćdziesięciu czterech trzydziestych szóstych, co da się skrócić przez cztery. I to wtedy będzie szesnaście, a tu będzie dziewięć. I teraz wiele osób by tutaj chciało spierwiastkować i można to zrobić, byleby to zrobić dobrze. Bo wiele osób twierdzi, że o, jak spierwiastkujemy, to to nam wyjdzie, że m jest w takim razie większe od czterech trzecich. I to jest źle, bo pierwiastek z m kwadrat, powtórzę to jeszcze raz, to nie jest m, to jest wartość bezwzględna z m. No i teraz mamy taką nierówność, no i oczywiście wiemy, że aha, dobra, to to trzeba rozpisać na m większe od czterech trzecich lub m mniejsze od minus czterech trzecich. Czyli m należące od minus nieskończoności do minus czterech trzecich, suma od czterech trzecich do nieskończoności. Ok, takie m spełniają ten warunek. No dobra, no to to był ten prostszy warunek. Teraz to x dwa równa się x jeden do trzeciej. Co z tym zrobić?
Więc pff, spróbujmy coś wykombinować. Może wzory Vieta. Na przykład ze wzorów Vieta do x jeden plus x dwa możemy to zapisać inaczej, że to jest x jeden do trzeciej plus x jeden i to ma być równe minus b przez a, czyli minus b to jest w tym wypadku, gdzie to jest? To jest sześć m przez a, przez a, czyli szesnaście m przez m kwadrat. Czyli inaczej sześć m do trzeciej przez szesnaście, co można jeszcze zapisać jako trzy ósme m do trzeciej. Taka ma być ich suma. No dobra, fajnie. Natomiast iloczyn x jeden razy x dwa to się równa x jeden razy x jeden do trzeciej. O, i to jest x jeden do czwartej. To już wygląda ciekawiej. I to się równa c przez a. C przez a to jest m kwadrat przez szesnaście przez m kwadrat. To to jest m do czwartej przez szesnaście. I to zaczyna wyglądać ciekawie. No bo co to znaczy? x jeden do czwartej równa się m do czwartej przez szesnaście. No to znowu pierwiastek czwartego stopnia z obustronny. E, chociaż może lepiej nie ryzykować. Może lepiej tutaj, żeby się nie pomylić. Przenieśmy na jedną stronę i zróbmy wzory skróconego mnożenia zamiast tego. Czyli dostaniemy, że to jest x jeden do czwartej minus m do czwartej przez szesnaście, to będzie x jeden kwadrat minus m kwadrat przez cztery razy x jeden kwadrat plus m kwadrat przez cztery, to ma być równe zero. No to właśnie, albo x jeden kwadrat minus m kwadrat przez cztery równa się zero, albo x jeden kwadrat plus m kwadrat przez cztery jest równe zero. Przyjrzyjmy się temu drugiemu, bo to można bardzo szybko załatwić. Jedyna opcja, żeby to było równe zero, to jest wtedy, gdy x jeden oraz m są równe zero. W każdym innym przypadku to jest dodatnie i to jest dodatnie, więc wynik byłby dodatni. Czyli tutaj x jeden musiałoby być równe m, musiałoby być równe zero. Ale uwaga, uwaga, wtedy x dwa równe x jeden do trzeciej też by było równe zero i to nie byłyby dwa różne pierwiastki, więc to nas nie zadowala. Więc to odpada, więc zostaje tylko to. No i tutaj znowu wzory skróconego mnożenia x jeden minus m drugich razy x jeden plus m drugich równa się zero. To możemy rozbić na x jeden równe m drugich lub x jeden równe minus m drugich. Ok. A, no i, i właśnie. I wtedy mamy coś takiego I, i czyli nasze x dwa musiałoby być równe m do trzeciej przez osiem lub e, x dwa równe minus m do trzeciej przez osiem. Ok, teraz mamy jakby już powiązane x jeden i x dwa z m i możemy wrócić do tego równania i tutaj to wykorzystać, czyli x jeden do trzeciej. O, więc przypadek pierwszy to są te dodatnie, w sensie te tutaj po lewej. No to będziemy mieć o, m do trzeciej przez osiem plus m przez dwa ma być równe ile? Tutaj mieliśmy m do trzeciej przez osiem plus m przez dwa ma być równe trzy ósme m do trzeciej. trzy ósme m do trzeciej. Noż, co tu się dzieje? trzy ósme m do trzeciej. Ok. A drugi przypadek to będziemy mieć po prostu minus m do trzeciej przez osiem minus m drugich. Też będzie musiało być równe trzy ósme m do trzeciej. Ok. No dobra, no to rozpatrzmy. No to przede wszystkim pozbyłbym się tu ułamków, więc przemnożył przez osiem i dostaniemy wtedy m do trzeciej plus cztery m ma się równać trzy m do trzeciej, czyli dwa m do trzeciej minus cztery m ma się równać zero. E, no to można podzielić przez dwa i wyciągnąć m przed nawias i będziemy mieć m razy m kwadrat minus dwa ma się równać zero, czyli m równa się zero, co już wcześniej wykluczyliśmy, lub m równa się pierwiastek z dwóch, lub m równa się minus pierwiastek z dwóch. Ok, więc e, właśnie, więc tutaj gdzieś mieliśmy ten warunek, o, zaznaczmy go też sobie, żeby dobrze było widać. M ma należeć do takiego zbioru. Wtedy, wtedy mamy dwa rozwiązania. No właśnie, to może od razu to podsumujmy, czyli m ma być mniejsze od minus czterech trzecich lub większe od czterech trzecich, no i m równe zero odpada, natomiast jakby te dwie opcje wtedy nam tutaj pasują. Czyli, czyli to są pierwsze dwa rozwiązania. Teraz spójrzmy na tę drugą stronę. Tutaj też przemnóżmy sobie przez osiem i będziemy mieć minus m do trzeciej, minus cztery m ma się równać trzy m do trzeciej. Przenieśmy na jedną stronę, <clears throat> dostaniemy cztery m do trzeciej plus cztery m równa się zero. Dzielimy przez cztery, m przed nawias i mamy m kwadrat plus jeden równa się zero. No to albo m równa się zero, albo m kwadrat plus jeden równa się zero. To drugie za nic w świecie nie będzie równe zero, przynajmniej nie w liczbach rzeczywistych.
Natomiast m równe zero to już rozmawialiśmy, to nam nie pasuje. Zatem dostajemy dwie opcje. M równa się pierwiastek z dwóch lub m równa się minus pierwiastek z dwóch. Wtedy mamy dwa rozwiązania i, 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 i no to jest wtedy właśnie spełniony ten też drugi warunek. No dobra, no i teraz co my chcieliśmy? Znajdź te rozwiązania. Ok, bo znaleźliśmy wartości parametru m, no to teraz znajdziemy te rozwiązania po prostu podstawiając te wartości do naszego równania. Dla pierwszy przypadek, gdy m równa się pierwiastek z dwóch, to będziemy mieć szesnaście przez m kwadrat, czyli przez dwa razy x kwadrat, minus sześć pierwiastków z dwóch x, plus dwa równa się zero. Uporządkujmy to. osiem x kwadrat minus sześć pierwiastków z dwóch x plus dwa równa się zero. I właśnie sobie uświadomiłem, że w sumie po co to robimy, skoro my wiemy, że to jest w przypadku, gdy x jeden jest równe m drugich, a x dwa jest sześcianem tej liczby. Dobra, więc tutaj x jeden ma wyjść po prostu pierwiastek z dwóch przez dwa, a x dwa w takim razie ma wyjść równe pierwiastek osiem przez osiem, czyli dwa pierwiastki z dwóch przez osiem, czyli pierwiastek z dwóch przez cztery. A czy jak ktoś chce, to oczywiście może sobie tutaj teraz policzyć deltę z tego i sprawdzić, czy wyjdą te rozwiązania. No ale powinny. Natomiast gdy mamy przypadek drugi, no to m równe minus pierwiastek z dwóch, no to właśnie, pamiętamy to, co ustaliliśmy tutaj wcześniej, że x jeden, e, aha, nie, to było wszystko z tego warunku, czyli że x jeden to jest m drugich, no i x dwa jest odpowiednie do tego. Czyli wtedy x jeden jest równe minus pierwiastek z dwóch przez dwa, a x dwa wtedy będzie równe minus pierwiastek z dwóch przez cztery. No i, i, i to są wtedy nasze e, tutaj rozwiązania dla tych m-ów.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.